Każde pismo w tym mieście musi być zniszczone.
Nie możesz tego zrobić, przyjacielu. W tych zwojach kryje się mnóstwo wiedzy. Nasi przodkowie nie umieścili jej tam bez potrzeby.
A jakaż to potrzeba?
To światła, które mają nas sprowadzić, uchronić nas od mroków ignorancji.
Nie! To skrawki papieru pokryte kłamstwami. Zatruwają wasze umysły. Dopóki istnieją, nie macie nadziei na ujrzenie świata takim, jaki naprawdę jest.
Jak możesz twierdzić, że te zwoje są bronią? To narzędzia nauki.
Zwracacie się do nich, poszukując zbawienia. Polegacie na nich bardziej niż na sobie. Przez to stajecie się słabi i głupi. Ufacie słowom, kroplom inkaustu. Zastanawiacie się, kto je zapisał? Po co? Nie. Przyjmujecie je bez zastrzeżeń. A jeśli jest to fałsz, he? Jak często bywa? To niebezpieczne.
Mylisz się. Te pisma dają nam dar wiedzy. Potrzebujemy ich.
Kochasz swoje cenne pisma? Zrobiłbyś dla nich wszystko?
Tak, oczywiście.
Zatem dołącz do nich! Każdy, kto mówi tak jak on, stanowi zagrożenie. Czy jeszcze ktoś chce rzucić mi wyzwanie? Dobrze. Wasze rozkazy są proste. Idźcie na miasto. Zbierzcie pozostałe pisma i dorzućcie je do 100 ulicach. Gdy skończycie, wyślemy wóz, by je zebrać, a potem je zniszczyć.